Czwartej kolejki P K O B P Ekstraklasy. Jak Państwo widzicie, na pierwszej części właśnie jest z nami trener drużyny gości, pan Waldemar Fornalik. Tak więc, panie trenerze, bardzo proszę o podsumowanie tego spotkania.
Dobry wieczór. No na pewno zagraliśmy solidny mecz z solidną drużyną, tak to trzeba nazwać. Mam na myśli naszą grę przede wszystkim, jeżeli chodzi o grę defensywną, tak? Dobrze funkcjonowaliśmy, na pewno każdy zespół, każdy trener chcą wygrywać, nam dzisiaj się to nie udało. Mieliśmy swoją okazję, szczególnie ta sytuacja Michała Chrapka, myślę, to była bardzo dobra sytuacja, po której mogła paść bramka. Ale trzeba podkreślić, że zespół Zagłębia jest zespołem innym niż ten, który prezentował się w wielu meczach rundy jesiennej, solidny, zorganizowany i nie gra się łatwiej, łatwo na tym terenie. Być może zabrakło nam w kluczowych momentach jakiegoś pomysłu, jakiejś dokładności, aby doprowadzić do większej ilości sytuacji podbramkowych, ale tak jak mówię, nie było to łatwe z dobrze zorganizowanym zespołem Zagłębia Lubin. Podzieliliśmy się punktami. Myślę, że ten wynik jest zasłużonym wynikiem. Dziękuję.
Czy mają Państwo jakieś pytania do szkoleniowca?
Tak, ja. Antoni Bugajski, Bugajski, Przegląd Sportowy. Dobry wieczór, panie trenerze. Chciałem zapytać o Martina Konczkowskiego. Bardzo szybko wymuszona zmiana, to poważny problem. Jego.
No, na tą chwilę wygląda, że poważniejszy niż był wcześniej, bo Martin miał problem z łydką w poprzednim tygodniu, dlatego pauzował w meczu z Górnikiem. Od wtorku odbył cały cykl treningowy z pełnym obciążeniem i diagnoza była taka, że jest w stu procentach gotowy do gry. No niestety okazało się, że nie wiem, czy stres meczowy, czy inny rodzaj wysiłku spowodował, że ten uraz się odnowił.
Jeszcze chciałem zapytać o, o przebieg meczu, bo tak wydaje się, nie wiem, po dziesięciu piętnastu minutach wrażenie było takie, czy tak było, że przejęliście kontrolę nad grą, yy, zaatakowaliście. To był taki moment, kiedy rzeczywiście mogliście objąć prowadzenie. Ta gra później się zmieniła trochę. Czy w wyniku tego, że Zagłębie jednak zaczęło grać inaczej, zwłaszcza w drugiej połowie, czy raczej no, nie można grać cały czas, prawda?
No nie można, no wie pan, no to, to, to rzadko się spotyka, aby drużyna, która gra na wyjeździe, o, potem, o podobnym potencjale cały czas dyktowało, dyktowała warunki gry, tak? Myśmy, tak jak pan powiedział, kontrolowali w wielu fazach ten mecz, ale no nie da się uniknąć tego, że popełnimy też błąd, tak, że jak popatrzymy, Zagłębie też ma wartościowych, groźnych zawodników, szczególnie w tych formacjach ofensywnych, więc to jest dla mnie takie oczywiste i zrozumiałe.
Jeszcze ostatnie pytanie o Kamila Wnuczka chciałem zapytać. On dzisiaj widać było, że jest w dobrej formie, w dobrej dyspozycji i takie miałem wrażenie, że jednak ta współpraca z przodu nie za bardzo wyglądała, prawda? Bo i, i Damian Kądzior, który też wyglądał nieźle, ale był bardzo niedokładny w takich kluczowych momentach. Czy rzeczywiście takie jest pana wrażenie, że ten Kamil Wnuczek mógł więcej dać dzisiaj, gdyby miał lepsze wsparcie, większe wsparcie od, od kolegów?
Y, Odpowiem panu w ten sposób. Jest to nowe zestawienie, tak, naszej tej formacji ofensywnej. Do tej pory <clears throat> większość meczów w tym sezonie graliśmy w innym ustawieniu, czwórką z tyłu, tak, cztery dwa trzy jeden. Od meczu z Wisłą Płock gramy trzy cztery trzy i tu dla mnie to też jest jak gdyby materiał, materiał, na którym pracujemy, doskonalimy tą grę w ofensywie i zgodzę się, że ta współpraca no, nie wygląda tak, jakbyśmy sobie tego życzyli.
Czy mają Państwo jeszcze jakieś pytania? Jeśli nie, panie trenerze, bardzo dziękuję.
Dziękuję.